Dziwne uwagi szkolne, część siedemnasta. Maciej na lekcji języka polskiego, poproszony o podanie dowolnego czasownika, podał czasownik srać. Spytałem ucznia, co trzyma w ręce. On na to mi odpowiedział, to taki nowoczesny długopis z funkcją parowania. To był e-papieros. Bartek powiedział, że nie przychodzi jutro do szkoły, twierdząc, że musi od nas odpocząć. Filip zwraca się do nauczyciela. Niech się pan nie drze, bo nie słyszę, co kolega mówi. Trzech uczniów zamknęło się w szafie. Wychodząc, jeden z nich krzyknął: Narnia! Kurwa, Narnia. Uczeń podczas wchodzenia do klasy kopnął drzwi tak, że wypadły z zawiasów. Po wszystkim krzyknął. No i w pizdu wylądował. Arek udaje pijanego, śpiewając: Jeszcze jeden i jeszcze raz. Ola obcięła koleżance włosy, twierdząc, że jest fryzjerem dla psów. Uczennica grozi koleżance w ławce klejem w sztyfcie. Agnieszka włączyła na lekcji dzwonek w telefonie, przez co wszyscy wyszli z sali pięć minut przed prawidłowym dzwonkiem. Antek pod koniec ostatniej lekcji wyrzucił swój plecak przez okno, po czym powiedział: Czas już iść do domu.